Cześć, tutaj Szymon Zajfert z kwadransdlagitary.pl i dzisiaj pokażę Ci, czym są i jak zagrać flażolety naturalne. Flażolety naturalne to jest bardzo dobrze brzmiąca technika i też bardzo prosta do zagrania. Tutaj na początku słyszałeś krótką demonstrację. Zagrałem przez wszystkie struny na 12 progu flażolet właśnie naturalny. I w ten sposób to brzmi. Myślę, że kojarzysz to brzmienie. Można oczywiście w innych miejscach też na gryfie wykorzystywać te flażolety w różnych miejscach. Zaraz do tego przejdę. No i czym to jest flażolet? Nie będę robił jakiegoś wielkiego wstępu od strony teoretycznej, bo też sam nie jestem tutaj fizykiem, żeby to wszystko tłumaczyć. Chodzi o wzbudzanie alikwotów danej struny poprzez skracanie jej w odpowiednim miejscu, w tak zwanym węźle. Uzyskujemy różne alikwoty, czyli różne flażolety różnej wysokości. I na przykład jeśli mamy strunę E, to oczywiście kiedy ją zagramy pustą, no to jest dźwięk E. To nie jest wielkie odkrycie. Ale możemy zagrać na niej flażolety w różnych miejscach na gryfie. Tutaj takich najłatwiejszych zagrałem, czyli piąty, siódmy próg zaraz i 12. próg, zaraz do tego przejdę. Uzyskujemy różne flażolety. Zacznijmy może od 12 progu, żebyś zobaczył, jak to zrobić. Chodzi o to, że musimy strunę jednocześnie wzbudzić, czyli uderzyć, ale też ją przytłumić. Czyli zamiast dociskać na tym 12 progu palcem, tak jakbyśmy normalnie zrobili, czyli zagrali po prostu ten dźwięk, kładąc palec na 12 progu, właściwie tuż przed tą blaszką, czyli tuż przed progiem. W przypadku flażoletów robimy troszkę inaczej, czyli ten palec kładziemy nad blaszką, dokładnie nad tą 12 progiem, czyli tą blaszką centralnie nad nim i nie dociskamy do końca, czyli tylko lekko dotykamy tę strunę. I od razu uderzamy kostką i od razu po tym, jak dźwięk już się zostanie wydobyty, zabieramy ten palec tak, żeby nie tłumić tej struny, żeby ona jak najdłużej wybrzmiewała. Czyli w ten sposób. I to był właśnie flażolet na 12 progu struny E, struny pierwszej. Oczywiście tak samo możemy na każdej innej ze strun. Jak słyszysz, wszędzie to działa. Tutaj mała uwaga, dałem specjalnie na przystawkę tą przy mostku, ponieważ wtedy najłatwiej na tej gitarze przynajmniej, ale myślę, że na większości albo na wszystkich będzie wydobyć. Po prostu kiedy dam na inną przystawkę, oczywiście też to się uda. Jest inne brzmienie, cieplejsze, jak to zazwyczaj przy tej przystawce przy gryfie, ale za to jest minimalnie trudniej wydobyć te flażolety. W tym przypadku nie ma to żadnego znaczenia praktycznie, bo i na każdej przystawce jest łatwo na 12 progu, ale są takie miejsca na gryfie, gdzie te flażolety trudniej się wydobywa i tu już wtedy to będzie miało znaczenie. Więc jeśli próbujesz, zaczynasz dopiero, zachęcam Cię, abyś przestawił sobie, jeśli grasz oczywiście na gitarze elektrycznej, bo na innych też można wydobyć flażolety, łatwiej Ci będzie na tej przystawce przy mostku.
Ok, więc to jest pierwsze miejsce, gdzie możemy zagrać flażolet naturalny, czyli 12. próg. I tutaj sprawa jest prosta, jeśli chcemy wiedzieć, jaki dźwięk wydobywamy, bo to jest ten sam dźwięk, który byśmy mieli, gdybyśmy zagrali pustą strunę. Czyli pusta struna szósta to jest dźwięk E, tutaj też będzie dźwięk E. Tak samo pusta struna A, tutaj też dźwięk A. Słyszę, że jest to ten sam dźwięk. Więc tutaj nie ma wielkiej filozofii, żeby zapamiętać, jaki dźwięk wydobędziemy tym flażoletem. Później drugie miejsce, podam Ci takie trzy miejsca, gdzie jest najłatwiej te flażolety wydobyć. <clears throat> Drugie miejsce to jest próg siódmy, czyli mamy tutaj. Minimalnie trudniej niż na 12 progu, ale też nie ma wielkiego, wielkiego problemu z tym. I tutaj już nie wydobywamy tych samych dźwięków, co pusta struna, czyli jak mamy strunę, no niech będzie tutaj druga struna, struna H, to już flażolet nie jest dźwiękiem H. Tutaj też możemy łatwo sobie ułatwić znajdowanie dźwięków, gdyż jest to dokładnie ten sam dźwięk, który byśmy zagrali normalnie na tym siódmym progu. Czyli jeśli na siódmym progu struny H, drugiej struny, mam dźwięk Fis normalnie, proszę sobie sprawdzić ten sam dźwięk tutaj na drugim progu, czyli dźwięku Fis. Jest to więc dźwięk Fis bez wątpienia. Jeśli zagramy flażolet, to też jest to dźwięk Fis. Czyli flażolet na siódmym progu to jest ten sam dźwięk, który mielibyśmy zagrany normalnie, gdybyśmy grali na tym progu, ale nie flażoletem, czyli tutaj mamy na przykład dźwięk H. Ok, więc to jest drugie miejsce, gdzie możemy łatwo wydobyć flażolety, czyli siódmy próg. I jeszcze trzecie miejsce, które Ci pokażę, to jest próg piąty. Na progu piątym też mam flażolety, stosunkowo proste do wydobycia. I tutaj sprawa jest taka, że znowu mamy te dźwięki, które są grane jako pusta struna, czyli jak trzymałem się tej drugiej struny, dźwięk H, to tutaj także będzie dźwięk H. Z tym, że on jest oktawę wyżej niż ten flażolet, który gramy tutaj na 12 progu. Czyli zagrajmy tutaj na strunie drugiej i tutaj. Się słyszy, że to jest dźwięk oktawę wyżej. Czyli jest trochę różnica w brzmieniu, ale jeśli chodzi o sam dźwięk, to jest ten sam. I tu jest w tym przypadku dźwięk H i tutaj był dźwięk H na drugiej strunie. Ok, to są te trzy najprostsze miejsca. Zachęcam Cię, żebyś zaczął od 12 progu, popróbował skoordynowanie tych dwóch rąk, czyli kładziemy palec, nie dociskając i od razu go zabieramy po uderzeniu kostką. Musisz tutaj mieć po prostu wprawę w tym, żeby przyłożyć palec szybko, uderzyć kostką i od razu go zabrać, żeby ten dźwięk nie był tłumiony. To nie jest trudne, więc po paru minutach, myślę, prób zacznie Ci to wychodzić. Pamiętaj o tym, żeby dawać ten palec nad blaszkę. Ja na początku, kiedy dowiedziałem się o flażoletach, usłyszałem, że jest coś takiego, mówię, spróbuję, no i próbowałem.
I ten dźwięk był taki dość, jak słyszysz, nieudany, ponieważ nie dawałem tutaj centralnie nad tą blaszką, tylko dawałem tak, jakbym normalnie grał, czyli jakby między progami, bliżej oczywiście tego progu 12, ale nie dotykając go, no bo wtedy normalnie byśmy nie mieli dźwięku. Ale w przypadku flażoletu właśnie w tym miejscu chcemy uzyskać. I oczywiście możesz później popróbować w innych miejscach znajdować te flażolety. One są praktycznie wszędzie, tylko w jednym miejscu jest bardziej wyrazisty, łatwiejszy do zagrania, w innym będzie trudniejszy. Na przesterze na pewno będzie łatwiej też, więc możesz popróbować na przesterze, jeśli masz taką możliwość i grasz na elektryku. No i pobaw się, poszukaj tych dźwięków i koniecznie też, kiedy będziesz się uczył w różnych miejscach flażoletów, zapamiętuj, jakie to są dźwięki, bo inaczej ciężko będzie ci to w praktyce wykorzystać. A jeśli wiesz, że na przykład tutaj mamy dźwięk E, tutaj dźwięk H, tutaj dźwięk G i tak dalej, to jesteś w stanie później to w trakcie czy gry akordowej, czy nawet improwizacji wrzucić gdzieś flażolety, no i to robi fajny, dobrze brzmiący efekt. Może będzie jeszcze jakaś w przyszłości lekcja, w którym pokażę jakieś praktyczne zastosowanie na konkretnym przykładzie. Tutaj chciałem po prostu pokazać, czym są flażolety, więc mam nadzieję, że ta lekcja się spodobała. Napisz koniecznie poniżej, jak Ci się podobała lekcja, czy masz jakieś pytania, czy jakoś pójść dalej, na jaki temat następną lekcję nagrać, jeśli chodzi o flażolety, czy mam coś wyjaśnić, konkretne zagadnienie. Ja te wszystkie komentarze będę jeszcze odpowiadał, więc zostaw poniżej komentarz, daj też kciuk w górę, jeśli oglądasz na YouTubie, polub ten filmik oraz chyba z tej strony jest przycisk, możesz subskrybować nasz kanał na YouTubie, żeby otrzymywać kolejne darmowe lekcje. Więc dziękuję na dzisiaj, tutaj był Szymon Zajfert z kwadransdlagitary.pl i pamiętaj, ćwicz mądrze, niekoniecznie dużo.